Czy masz już jakieś reakcje od właśnie grupy, czyli od tych, którzy bronią naszej granicy, od armii, od, od po prostu Straży Granicznej? Czy oni jakoś zareagowali na to, że chcesz właśnie stanąć w ich dobrym imieniu i chcesz po prostu nagrać film, prawdziwy film o tym?
Tak, no rozmawiałem z, z kilkoma z, z nich, to nie, z różnych służb, to, to i z wojskiem, i z, i z policją, i z, ze Strażą Graniczną.
Tak, tak, tak.
No wiadomo, że oni nie mogą za głośno o tym mówić, ale przecież tych ludzi to boli, no. No, to, to, co, to, co z nimi zrobiono, tak, no, oni, oni, wielu z nich tam szło w poczuciu obowiązku, owszem, tam były takie zarzuty są ale przecież oni za to dostają pensje i tak dalej, no ale że byli ludzie, którzy służyli ochotniczo. W związku z tym mm, później jak dzieci pytały, tato, a czy ty jesteś mordercą na przykład? Taki miałem, zresztą będzie w filmie.
No to jest smutne, ja się trochę uśmiecham, ale to jest smutne, bardzo smutne.
Dziecko pyta ojca, który wrócił z, z, z granicy, ze służby, tato, bo tak w szkole mówią, że to wy to mordercy jesteście, bo w telewizji tak mówili. To, to wiesz, no to, to jest coś, co jest niebywałe, no, to, to, który, który kraj sobie może na coś takiego pozwolić, no ale to jest, ale to jest, mówię, to jest, to, to jest długofalowe działanie mające podkopać naszą, nasze poczucie takie właśnie bezpieczeństwa, nasze, nasze struktury, nasze służby. No i za chwilę będziemy mieć tego efekty, no, to się już dzieje.